Dzień dobry, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie 16 lutego, kochani, w samą pełnię, która dzisiaj, że tak powiem, nam zagościła, słuchajcie, na nieboskłonie. Pełnię w znaku lwa. Zrobimy sobie oczywiście osobne czytanko, żeby zobaczyć, co ta pełnia, słuchajcie, śnieżnego księżyca, bo ona też ma taką nazwę, tutaj dla wszystkich znaków chcę przynieść, ale to zrobimy oczywiście sobie, kochani, w osobnym czytanku, nie w tym. To jest, kochani, karty dnia, tak, czy też tudzież energetyka tego dnia, co warto, czego nie warto, co nam podpowie tarot, kochani. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie i zaczniemy, kochani, od kart porad, co też dzisiaj, no, ta energia, która tutaj się wytwarza w ciągu dzisiejszego dnia, do czego nam sprzyja, do czego nas zachęca i tak dalej, i tak dalej. Wczoraj, z tego co pamiętam, odcinaliśmy się od tego wszystkiego, co nam nie służy, co jest toksyczne i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście, kochani, mam nadzieję, że większość z Was w pewien sposób gdzieś chociażby przemyślała tą sprawę i jakby wyselekcjonowała, czy też tudzież porobiła jakieś, powiedzmy, globalne porządki gdzieś tam w swoim życiu. No a ci z Was, którzy tego nie zrobili, <clears throat> no okej, rozumiem. Czasami do pewnych kwestii tutaj oczywiście, kochani, trzeba bardzo, bardzo mocno dojrzeć, ale wystarczyło, żebyście chociaż pomyśleli, czy tutaj gdzieś tam, no nie potrzeba było, tak, zrobić jakichś takich, słuchajcie, przemyśleń w tej tematyce. Moi drodzy, dzień dzisiejszy i co my tutaj mamy? Słuchajcie, dzisiaj karty zachęcają do pewnego rodzaju odwagi. Zaraz zobaczymy, w jakim aspekcie. Tutaj oczywiście przeczytamy sobie wszystkie karciochy, kochani. Bo wszystkie trzy, kochani, kiedy zaczęłam je losować tutaj dla nas, w sumie wskazywały na jedno, właśnie na taką jakby, no dobra, nie będziemy dyskutować. Słuchajcie, karta odwaga, która mówi: skocz na głęboką wodę, dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Więc moi drodzy, jeżeli dzisiaj coś chcemy podziałać, coś chcemy porobić, no karta nas ewidentnie zachęca do tego, żebyśmy nie bali się przypadkiem, tak? Albo żebyśmy nie wycofywali się niepotrzebnie, albo żeby po prostu nie było takiej sytuacji, w której zabraknie wam do tego determinacji, albo właśnie tej odwagi, o której karta mówi, bądź żeby coś nie pohamowało was przed krokiem, który chcecie zrobić. Więc moi drodzy, dzisiaj dzień jest pod znakiem odwaga we wszystkim. Macie ochotę odezwać się do Zenka, bo nie wiem, nie odzywa się i tak dalej, i tak dalej, czekacie, czekacie, albo załóżmy jest to ktoś, kogo nie znacie, ale chcielibyście nawiązać kontakt. Odwaga, czyli robimy ten krok. Kto nie ryzykuje, ten nie ma. Nie wiem, chcielibyście, słuchajcie, postarać się o jakiś awans, zróbcie to. Chcielibyście, nie wiem, rozpocząć jakieś działanie, jakiś plan, który sobie gdzieś tam w głowie uzmysłowiliście wcześniej. Odważnie idziemy, kochani, do przodu. Nie możemy ciągle się hamować, stać wstecz, tak? Albo, nie wiem, blokować jakby siebie samych. Ta karta generalnie, słuchajcie, są wszystkie trzy, zaraz zobaczycie, bardzo mocno zachęca właśnie do tego, żeby nie robić takich sytuacji, że stoimy w miejscu, tak? Czyli odważnie idziemy do przodu. Jeśli coś nie wyjdzie, jeżeli coś nie potoczy się zgodnie z planem, trudno, ale przynajmniej spróbowaliście.
Dobra, moi drodzy. Dużo z Was powinno również postawić na pewnego rodzaju, słuchajcie, wzbogacanie samych siebie, na naukę, na osiągnięcia. I karta dokładnie brzmi w ten sposób. Nauka i edukacja pomogą Ci osiągnąć życiowy cel i rozwijać się. Możesz liczyć na pomoc aniołów. Okej, no to ci z Was, którzy oczywiście w anioły wierzą, ci z Was, którzy nie, no to osobna bajka. Ale w pewien sposób, kochani, stawiajcie na samych siebie, rozwijajcie się, kształćcie się, zdobywajcie wiedzę, kochani. Gdzieś starajcie się wywindować nieco wyżej. Nie myślcie sobie, że wam coś nie wyjdzie, że jesteście gorsi, że nie potraficie czegoś zrobić, tak? Nie ładujcie sobie do głowy tego typu negatywów. Bo moi drodzy, jeżeli będziemy sukcesywnie myśleć sobie tak, moje życie będzie do kitu, moje życie będzie do niczego, ja jestem słaba, ja jestem słaby i tak dalej, i tak dalej, to sukcesywne powtarzanie tego typu słów, kochani, powoduje, że my naprawdę przestajemy w siebie wierzyć i będziemy sądzić, że nasze życie jest po prostu do kitu. Więc, moi drodzy, kształcimy się, edukujemy się, tak? Pomagamy sobie w ten sposób w tym, aby osiągnąć swoje cele życiowe, czyli, ale nauka, kochani, to nie tylko książka w szkole, tak? To jest dokładnie to, co powiedziałam przed chwilą, żebyście sami ładowali sobie do głowy optymizm, bo wówczas będziecie mieć siłę kreować swoje własne życie. No i moi drodzy, karta stricte księżycowa. Pewność siebie to twój klucz do sukcesu. No to jest właśnie to, co przed chwileczką powiedziałam. Pewność siebie. Musicie być pewni tego, że dacie radę. Musicie być pewni tego, że jesteście wspaniali, piękni i mądrzy. Musicie być pewni tego, że jak nie wy, to nikt inny, moi drodzy. W pewien sposób. I tutaj, moi drodzy, dążymy do tego, aby wznosić się wyżej, a nie dołować się samodzielnie, ładując sobie do głowy lekcję pod tytułem jestem do niczego, żeby nie osiągnąć nic. Miejcie w sobie odwagę do tego, żeby chwytać dzień. Miejcie do tego odwagę, żeby brnąć do przodu, moi drodzy. Bardzo często spotykam się, kiedy rozmawiam z wami prywatnie, kiedy zgłaszacie się na prywatne czytania właśnie z takim stwierdzeniem, no tak, ale moje życie jest takie do niczego i pewnie nic nie będzie, bo ja całe życie miałam źle w tym, w tamtym, siamtym i owamtym i już nic fajnego mnie nie spotka, całe życie kłody pod nogi. Okej, mogło tak być. Zmień to. To nie oznacza, że dalsza część twojego życia musi taka być. Zadawaj się z ludźmi, którzy cię wznoszą. <laughs> Odetchnij ludzi, którzy cię ciągną w dół. Chociażby pod tym kątem. Zacznij o sobie pozytywnie myśleć, że jesteś osobą, która jest w stanie, ma ręce, ma nogi, jest w stanie zrobić wszystko. Tak? Właśnie tu o to chodzi, żeby zadbać o siebie, moi drodzy, i odważnie iść do przodu. Dobrze, no to teraz zobaczmy, moi drodzy, co nam na to wszystko karty tarota chcą powiedzieć.
Kochani, dla niektórych z nas dzień dzisiejszy, moi drodzy, oczywiście polećmy po kolei, bo jak będę tutaj leciała od końca, to może to nie będzie takie mądre. A spód jeszcze czytania. Mamy księżyc. Słuchajcie, być może w dniu dzisiejszym trzeba będzie rozwiać jakieś niejasności, być może jakieś lęki jeszcze i obawy, więc co niektórych, moi drodzy, jeszcze może się kształtować taka sytuacja, w której całkiem możliwe, że gdzieś jeszcze po waszej głowie chodzą jakieś takie nieścisłości, jakieś takie sytuacje, w których coś was ogranicza. Bo słuchajcie, księżyc to jest czasami iluzja, to jest czasami lęk, to jest strach przed czymś, no być może strach przed tym, żeby z czymś ruszyć naprzód. To są pewnego rodzaju jakieś niejasności, które mogły na przykład chociażby w dniu wczorajszym czy przedwczorajszym nawarstwić się, kochani, gdzieś tutaj w waszym życiu. Możecie mieć jakieś nieporozumienia na przykład, albo jakieś takie nieścisłości pomiędzy wami a jakimiś osobami dla was istotnymi czy ważnymi. I ja sądzę, że ten dzisiejszy dzień być może będzie służył ku temu, żeby pewne te niejasności rozwiązać. To znaczy ja powiem w ten sposób, patrząc dalej, tak, potem idzie as buławowy, idzie karta kochanków, więc bardzo dobrze, to raczej chyba chodzi o jakąś taką sytuację stricte relacyjną. I moi drodzy, jeżeli takie niejasności gdzieś pojawiają się na drodze, starajmy się nie zostawiać tego na 15 dni dalej i robić sobie tak zwane, słuchajcie, no powiedziałabym, bałagan w głowie.
Ach.
Tylko w pewien sposób, moi drodzy, rozwiązywać to na bieżąco, tak? Bo im się to wszystko nawarstwi, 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 to kochani, stracicie potem mnóstwo czasu, żeby to wszystko uporządkować, a to nie ma sensu. Czyli na bieżąco, coś jest nie halo, wyjaśniamy tą sytuację. Więc tutaj no, rysuje się takie tło, że tutaj są pewnego rodzaju jakieś takie właśnie albo lęki, obawy, czy jakieś niejasności, które dzisiejszy dzień może Wam uwypuklić, ale które należałoby, że tak powiem, wziąć to na barki i to pokonać, o czym nawet mówi karta, słuchajcie, leżąca tuż obok, pokazująca tak naprawdę to, że można, co niektórych z nas dzisiaj spaść mnóstwo obowiązków czy trudności, niekoniecznie zawodowych czy pracowych, bo 10 buław, kochani, to nie jest tylko, że mam roboty po prostu w pip i teoretycznie jestem tutaj zarobiona, tak, czy też zarobiony, ale bardzo często to nie są typowe obowiązki zawodowe, a właśnie to, że mamy jakieś zmartwienia, że mamy jakieś trudności, które nosimy na swoich barkach, kochani, które ledwo już dźwigamy, tak, w pewien sposób. I krótko mówiąc, jest nam już z tym wszystkim bardzo ciężko i ja bym powiedziała to w ten sposób, że czas w końcu to też uporządkować, tak? Trzeba się pozbyć tego ciężaru, oddelegować pewne sprawy, być może porozmawiać z kimś, jeżeli to się tyczy jakiejś osoby, żeby powiedzieć, jest już mi z tym za ciężko, stary, po prostu mam już tego dosyć, dokładasz mi coraz więcej do pieca, na moje plecy i krótko mówiąc, jest już mi z tym niewygodnie, tak? Czuję się obciążony, czuję, że już mam tego pomału wszystkiego serdecznie dosyć. Okej, ja daję radę, ale jest mi ciężko. Więc co niektórzy będą mieć na swoich barkach właśnie te wszystkie jakby troski, zmartwienia i jakieś takie przytłaczające klimaty dnia dzisiejszego, czy też w ogóle jakiegoś tam, Ale co niektórzy, kochani z Was mogą tutaj to jakby mieć w zupełnie innym aspekcie, na przykład zawodowym. Więc tutaj jakby musicie sobie to zobaczyć, jak to się będzie kształtowało w dniu dzisiejszym, czy to będą obowiązki zawodowe, czy też jakieś problemy. Ale gdyby to były problemy, kochani, no to wówczas starajmy się je rozładować. Kochani, jakieś wiadomości, czy też jakieś sytuacje, że ktoś ma Wam dzisiaj coś dostarczyć, mogą to być listy, paczki, słuchajcie, czy tego typu rzeczy, ale również jakieś wiadomości albo przekazy, na które w dniu dzisiejszym, co niektórzy, moi drodzy, nieco będą musieli poczekać. One nie muszą przyjść od razu, że jak ja tutaj, wiecie, odsłuchacie to nagranie, to zaraz jeb, ktoś puka w drzwi, cześć stary, cześć tam, spoko, przyniosłem ci coś, albo że od razu przyjdzie wiadomość od Zenka czy od Kaśki. Może tak nie być. Dlatego, że rycerz monet musi sobie coś bardzo głęboko przemyśleć albo potrzebuje nieco więcej czasu, żeby Wam dostarczyć to, co jest dla Was, ma być dostarczone. O, nazwę to tak. Ale krótko mówiąc, są to <clears throat> bardzo przemyślane wiadomości, chyba że to Wy będziecie też potrzebować nieco więcej czasu na to, żeby sklecić do kogoś informację, jakąś wiadomość czy coś, żeby ją wysłać. Bądź co bądź, działa to oczywiście, energia działa w dwie strony, ale przy jakiejś wiadomości, kochani, możemy się tutaj no, w pewien sposób spodziewać. Czyli tutaj jedni z nas oczekują bardzo przemyślanych wiadomości, bądź też jakichś paczek, za którymi być może też długo czekali. Karta sześciu mieczy, kochani, coś jest tutaj ewidentnie pokazujące taką sytuację, że coś trzeba w końcu zostawić w tyle za sobą i już się na to nie oglądać. Może co niektórzy z Was bardzo głęboko przemyślą te sprawy i tutaj jakby w pewien sposób faktycznie będą chcieli już brnąć do przodu <clears throat> i nie patrzeć się za siebie, już jakby nie oceniać sytuacji, którą zostawiacie w tyle, albo w ogóle już nie wracać do pewnych spraw, pomimo tego, że no, możemy czasami bardzo wiele za sobą zostawiać, moi drodzy. Ale w każdym razie ta karta wskazuje na taką sytuację, w której po prostu możemy, co niektórzy z nas mogą już nie chcieć wracać do pewnych tematów, do pewnych osób, do jakichś pewnych sytuacji życiowych i będą chcieli brnąć bezpośrednio do przodu, moi drodzy. Karta również mówiąca o pewnego rodzaju podróżach. Być może co niektórzy z Was będą przedyskutowywali ze sobą i z jakąś osobą oczywiście jakiś temat wyjazdu, bo ta karta bardzo często też pokazuje podróż między miastami, tak? Czyli taką sytuację, Boże kochany, w której na przykład, nie wiem, dyskutujecie na temat tego, słuchaj, a może za 2 dni pojedziemy tam czy tam, tak? I tutaj jakby jest taka sytuacja dyskutowania w tym zakresie, czy my moglibyśmy taki ruch zrobić. Ewentualnie w związkach. Słuchaj, nie patrzmy już na to, co było, idźmy do przodu, już w jakiś pewien sposób nie siedźmy w tym, co jest, bo też taka sytuacja może być. No i moi drodzy, sytuacja związana z tym ciężarem, ale to już omawiałam przed chwilą. Tutaj faktycznie, słuchajcie, dzień może być bardzo obciążający pod kątem obowiązków, bądź też oczywiście jakichś waszych trudności, które gdzieś dźwigacie. No chyba że ktoś wyjdzie z propozycją, słuchaj, a może się spotkamy, a może coś tam coś, a wam będzie ciężko tą decyzję podjąć. No też taka sytuacja być. Czemu będzie wam ciężko? No bo będziecie mieć, załóżmy, nie wiem, Różnego rodzaju, kochani, myśli albo dużo obowiązków, które tu w pewien sposób trzeba będzie wpierw ogarnąć, żeby dyskutować na temat w ogóle jakichkolwiek spotkań, albo też tudzież będziecie mieć dużo wątpliwości, obaw, lęków i niejasności, czy to jest dobry pomysł. Więc moi drodzy, no zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Karty przeczytałam Wam jako ciąg, przeczytałam Wam również, słuchajcie, jako co? Jako sytuację pod tytułem, że... Poczekajcie, bo straciłam wątek. <laughs> Zacięłam się. Jako karty osobne, oczywiście, bo też tak może być. Wiadomości, podróże, słuchajcie, zamykanie starych drzwi, kurde i tak dalej, i tak dalej, ciężary, cudawianki. W różny sposób po to, żeby zobaczyć i wyłuskać z tych kart, kochani, jak najwięcej się da. Co niektórzy też mogą za czymś bardzo mocno tęsknić, wręcz wyć do księżyca. Może to być osoba, może to być, nie wiem, za czymś tęsknota, moi drodzy, ale też taka sytuacja tutaj z tej karty płynie. Dobra, skarby, z mojej strony to wszystko. Czyli moi drodzy, dzisiaj odważnie wyznaczamy sobie cele, dzisiaj ładujemy się pozytywami, moi drodzy, dzisiaj osiągamy to, co jest do osiągnięcia. No i z kart tarota, moi drodzy, dyskutujemy o podróżach, zbieramy wiadomości, przychodzą do nas paczki, zrzucamy ciężar, który dźwigamy, albo donieśmy ten ciężar, pomimo tego, że jest tutaj full obowiązków, ale dacie sobie radę. I wyjaśniamy, moi drodzy, niejasności. Buziaki.